O Jezus Maria.
Ujo! Co tu się wydarzyło?
Maria.
Czy jest nam ktoś w stanie wytłumaczyć, dlaczego te papugi stąd nie uciekają, tylko sobie tutaj tak chodzą po tych swoich patyczkach <laughs> i tyle? I są takie grzeczne? No patrz, nie?
Tam chodzi.
Co?
Chodzi tu.
Chodź, on tam po ziemi? Mhm. Idzie sobie tam po ziemi. Papuga. I tyle. A te w Tajlandii to uciekają po drzewach, po palmach, a te sobie tu zjeżdżają. Pa jak sobie zjeżdża.
No.
<laughs> Łapie poślizg. A czemu? O, ale umią latać, no bo patrz. Jak chcą, to sobie podskakują, coś tam, patrz. Chyba tu jakiś pokaz robią, co? Może?
Pokaż.
No nie wiem, taki, żebyśmy sobie popatrzyli. Jakieś show nam robią. Ale dziwne zwierzę. Taki prawie że bocian z czerwonymi nogami, ale to bocian nie jest. Misiu sobie tam chodzi i wspina się po drzewie.
Ile to waży? Chcę to wiedzieć. Wait? Czy co to jest?
No wait, no wait.
Czemu to tylko 60 kilo?
No nie wiem, jakoś mało.
No tak jest stworzenie.
Jakiś taki niby miś, niby coś, a język ma jak jakiś mrówkojad. <laughs>
Ej, to się naprawdę tam rusza.
No to żyje tam, no.
Święty
Co to sobie jest? To jest jakaś koza? Koza górska?
Czemu ty?
<laughs> O jacie.
Jaką ma słodką łapkę.
Weź, jakie krowy.
Czemu ty na to mówisz krowy są?
No patrz, podniósł głowę. Co za cielak. Ten to jest ogromny. Co on taki też spokojny. Co?
Te do 115.
Do 115 kilo?
No to jest takie... No to Aesthetic Black Bear.
Asiatic Black Bear. No, ale to przynajmniej jakiś właśnie bear, czyli <laughs> niedźwiedź, czarny niedźwiedź. Do ilu kilo jeszcze raz?
Od 90 do 115.
Od 90 do 115, ale tak bym dał więcej niż tylko 115. O, tam też u góry jest, trzy są.
No.
O, ale cielaki.
Ale mamo, takie wielkie miejsce mają etykietki. Z 10 by tu mogło być. Tam jest tygrys.
Tylko znowu takie jakieś trochę zmulone. Może pan go tutaj coś poruszy, co? No.
Do 300 kilo.
Do 300 kilo?
No.
O, ale to idzie.
Patrz.
Patrz, on będzie go karmił, patrz.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
O! Można się nakarmić. Za $2. <laughs> A jak to się daje?
Nie wiem, ale cielak.
To tam chyba na ten, na jakiś ten. Na hak.
O, ale dźwięk wydaje.
Kiciuś, jesteś głodny?
Aha, tam mu jakoś przerzuci górą chyba jedzenie. Jedzie drugi. O, tamten jeszcze większy, co? Jaki ten ogromny.
Można karmić?
No.
Co?
Ale byk.
Patrz, jak już wie. Patrz.
Aha. Korpus z kurczaka. Korpus z kurczaka. I co on to zrobi? Jak on... Patrz, ale jak one sobie to pogryzą? Później z tego wezmą sobie z tego
Zobacz.
druta.
Możesz kręcić, Emma.
Kręć.
Brem.
Ja.
No kręć tym kołem.
W jakim sensie?
Tym kręć. No kręć.
Kręć kołem.
Mocno.
Mocno, mocno. Mięso idzie.
A ciężko tam jest. Ale to ciężkie jest.
Samusiu. On rzeczywiście... Bo to się coś zaczepiło. A gdzie to żarcie? O tam.
O Jezus Maria.
Ujo! Co tu się wydarzyło?
Maria.
I ja nie zdążyłam potem nagrać. Ale
Ale jak wysoko, wysoko wyskoczył.
wkurzony nie dostał.
Jezus Maria.
Co tu się wydarzyło teraz?
Tamten to uciekł do kąta i poszedł jeść.
Okej.
Jezus Maria.
<laughs> Ochlapały nas wodą. Bagnem.
Ale był w chacie.
Jo.
Ale to tak wyleciało tam.
Ale przecież on tak wysoko wyskoczył, że niech to szlag.
On się praktycznie przewrócił na to.
No. No.
Przewrócił się, tak na plecy poleciał.
Tam w rogu poszedł jeść do rogu. Grubo. <laughs> Wow.
Nice.
<laughs>
<laughs> A i przecież później dostaną jedzenie.
Ale weź ich nakarm, jak tu takie prawo dżungli, że... A tu takie spokojne, nie? Tu taki łazi spokojny, spokojny, ale jako żarcie przyszło zawalczyć, to <laughs> była ostra jadka. Ale jakie dźwięki to mnie przeraziły, aż się włosy zjeżyły.
Ale będziemy oglądać tygryski.
<laughs>
Powiem sobie, że w Indiach mieszkasz i tam żyją sobie takie tygrysy.
No.
No.
1:40 są pokaz słoni. O 11:30 rano był pokaz właśnie Tiger. Kurde, szkoda, że przyjechaliśmy tak późno. Aj, aj, aj. Na Tiger Show, jak będziemy następnym razem w Kambodży, to na pewno musimy przyjechać jeszcze raz.
Ten patrzy. Ten patrzy i mówi, ej, czemu tamten dostał jedzenia, a ja nie.
No.
No. Ja pierdzielę.
Ale ten ładny.
Ładny, no, ale taki wielki. A tam sobie leży, tam następny w klatce.
No widzę.
Ten jakiś nerwowy.
Bo on chce jeść.
<laughs>
Nie karmili go dzisiaj jeszcze.
A to tam... A bo to już się zaczęło, 5 minut temu. To show chyba, bo już tam słychać muzykę i
No.
słonie już tam tańczą. <laughs> Balety. <laughs> No, jedzie, jedzie. Wcześniej koniami, a teraz chyba słoniami.
To tam,
Bo tutaj słoniami.
Nie wiem, ale kupą taką <laughs> jedzie świeżą, że <laughs> tutaj słonie poczekają jeszcze trochę. Riding elephant, 3 dolary per person. Karmienie lwów 2 dolary per tygrys. Ale tu jeszcze zobaczymy balet słoni i idziemy dalej. Pa, w kosza będzie grał.
rozpędza.
Będzie mu strzelał gola. Pa, gol!
O, tutaj coś biedny taki schowany tutaj.
Jaki kucyczek.
Można powiedzieć, trzeba na nich to wydra jest. Cześć. Coś ryby dostaje, no to coś morskiego.
Już dostały, no.
Ale ma łapki. Cześć.
Czy to wydry są może, nie?
No wydry.
No, no.
Przecież foka tak nie wygląda.
No wiem, ale widziałam tylko coś foko podobnego.
To znowu tylko jedna dostała. I tylko jedna je.
Jest obrażony.
A reszta patrzy. Tu chyba kameleony. Skoro każdy w innym kolorze. Te na ziemi to brązowe. Tamten na drzewie to żółty. <laughs> Jaka koza.
Coś nie... Coś nie...
Są i żółwie.
Cześć. Ale idzie.
No, ten biegnie.
Biegnie.
<laughs> Szybko.
No.
Ba, no. Tu jakaś dzidzia. <laughs> Dzidzia żółwia.
Dzidzia to ma 50 lat.
<laughs> Uważaj, uważaj.
Tak.
Uważaj, no. Dobra, już nie.
A wysoka.
Rozumiem, jeździ?
Dobra, ona fioletowy nie. Nas opluje.
Ej, patrzcie, jakie tu mrówki łażą.
Jakie
No takie jak w Tajlandii czasami.
Ale atrakcja?
What? Co chcesz? Nie wiem czy...
No nie wiem.
Sorry?
The same.
Same?
Jest.
To co chcesz jej dać?
Może to.
To? Okej, that one. That one. Yeah, that one. Tak dużo? Za $1 dość sporo nawet tego jedzenia.
Jedzenie. Potrzymaj mi.
Po jednym liściu dawaj.
No właśnie wiem.
Po jednym to będziemy je 2 godziny karmić.
Najpierw
Poki jęzor.
malusiej chcę dać.
Uważaj, uważaj. <laughs> Kurde, pod słońce są.
O Jezu.
Ale ma jęzor.
Ale to ciągnie to.
Ciągnie.
Czekaj, jeszcze dać małej.
Tylko właśnie, no...
Małej. No.
O, ty cwaniaku! <laughs> Daj tej małej. Tylko czekaj, bo ja właśnie nie wiem, czy dam radę dać tej małej, bo widzisz? Ta się... To trzeba było... Na... Dorka, weź ty daj małej, a my tutaj damy dużej. Trzymaj, Ami.
Dobra. Ja chcę...
No to nie jest tak łatwo, trzeba ją zmylić. <laughs> A, duża teraz. <laughs> Szybko dawaj.
Mała, ona nie...
Ona chce, tylko coś...
Czemu ty jej nie dajesz?
Dałem też jej raz.
Po jednym liściu, nie szastaj tak.
No wie. Jezus Maria, jaki łeb. Ty masz już dużo.
<laughs>
Dobra, masz już nic.
No ale największa, ona najwięcej je, weź dla tej.
O, dmuchła mi. <laughs> Ale dmucha, smarka. To dużo to przynajmniej głodna, bo te małe jakieś takie coś tak słabo biorą. A rzuć tam jeszcze, może tam. No. Niech sobie mały też coś zje. Świeżego.
Dobra, mała.
A patrz, popycha go!
Tak?
No.
No to niedobre.
Kogo?
No tego jelenia.
Żyrafa taka agresywna?
Głową go.
Tak? No ciekawe, czy one tak z tą otwartą paszczą właśnie siedzą.
Co jedzenie?
Czekają, aż im coś tam samo wskoczy do tego pyska, czy co? Ciekawe. Co?
Od 18 kilo do 1000.
Do 1000?
Tak.
Co ty gadasz?
No.
Do tony? 1000 kilo to jest jedna tona. Takie ciężkie? Jo, patrzcie na to. Od 18 kilo
Czyli pewnie od tych najmniejszych.
do 1000 kilogramów potrafi taki krokodyl ważyć. To nieźle.
Żyją od 20 do 70 lat.
Do 70 lat nawet? O, to nieźle, to długo. Jak człowiek. A tam właśnie był pokaz, ale no tylko tyle, że były w wodzie, ale jeszcze nie było żadnego pokazu. O, rusza się, ale są cielaki.
Może teraz już jest.
No to nieźle, długo żyją, 70 lat.
Tata, najlepsze to były tygrysy.
Tygrysy jeszcze raz bym poszedł nakarmić, a ty?
No.
<laughs> No.
Jest właśnie ta walka. Walka tygrysów. 150.
Tak.
150 lat.
A czemu nie ma pokazane, ile ważą?
Wow. Asian Box Turtle. Asian Box Turtle? Box Turtle? Nie wiem, w każdym razie są tu żółwie.
Pudełkowe żółwie.
Jakie?
Pudełkowe.
Pudełkowe, no, pudełkowe żółwie, które żyją po 150 lat. Jo. No to nieźle. Żółwie ninja. A dobry jest.
Pyta się nogą.
<laughs> Ej, w głowie się może zakręcić.
Jak się gapi. Huśtawka, daj się pohuśtać.
Gibon. Co tam? Ale masz długie ręce. O, cia. Orangutan Show. Orangutan Station. Orangutan Photo. Czemu to jest otwarte? Ja się pytam. Nie musi być zamknięte? Nie uciekną? Ej, on tu idzie. A tu jest otwarta siatka. Ja nie wiem, czemu ta siatka jest tu otwarta.
Żebyś mógł go nakarmić.
No niby tak. Można mu tam rzucić.
Ale sobie siadł.
Patrz, no jaki koleś.
Siema, co tam? Cześć, dziadek.
Patrz, tamten jak idzie z ręką do góry.
<laughs> Rozciąga się.
Ale oni serio tak wyglądają jak jakieś takie ludzie trochę.
No takie ludzie całkiem, no.
Jesteś naszym pra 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 przodkiem.
Pra, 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 pra. Ale nawet ma łeb taki podobny do człowieka.
No tak.
Ale chyba do wody to one chyba nie lubią wchodzić, dlatego chyba tu nie przychodzą. O, tamten coś bierze ziemię w ręce, co zaraz nie chciał rzucić w nas. Trawę wyrywa.
Ten, co ogląda nas.
No a ten co ogląda, jak małpy w cyrku.
Na YouTubie nas ogląda.
<laughs> Myśli, co to za nowe małpy przyszły na nas.
On ma takie oczy, normalnie jakby tak prosił o coś.
Jak to?
Weźcie mnie stąd.
Nie no, ten jest taki, no taki...
Jak stara babcia tak.
Może już też stary. Ciekawe, po ile lat żyją?
Tylko 90 kilo, od 30 do 40.
Do 40 lat? No to jak już ma za 35 lat na przykład. No to już do widzenia.
Do widzenia.
Emma, ty to jesteś.
Tamten wyrywa trawę.
No tamten coś...
Sprząta.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał. No i widzimy się w kolejnych vlogach. A teraz zapraszamy Was do odcinka, który pokazuje Wam się tutaj w krateczce. Do zobaczenia.